Siemanko, tutaj z tej strony Szkapa i zapraszam do filmiku z ogródka. Dziś się zajmiemy rośliną, takim kwiatem, którym rośnie tak na wiosnę, tak później na lato, troszkę później. Zależy od, od miejsca, w jakim jest posadzony. Ładnie kwitnie. Jest w sumie cebulkowy, więc sadzi się go na jesień i później nam ładnie wiosną kwitnie. Jest tego mnóstwo różnych gatunków. Można sobie ładne rabaty, ładne kompozycje z tego zrobić. A mianowicie mowa o żonkilach, narcyzach. Różne nazwy, różnie jak to tam woli. Chodzi o te żółte kwiatuszki tutaj za mną. Taka nazwa się przyjęła, żonkil, że żółty kwiatuszek, ale teraz odmiany są różne, że nawet tak jak z tyłu u mnie widzicie, jest żółty, jest taki biały i mam też takie jakieś biało-pomarańczowe, żółto, żółto-pomarańczowe, różne odmiany tutaj z tyłu mam. Więc na co jeszcze możemy użyć tego kwiatka? No, poza tym, że możemy zasadzić jakieś skarpy czy coś, rabaty, nawet w trawniku możemy to posadzić. Tylko tu jest problem taki, że one kwitną do, dosyć tak, dosyć, dosyć długo myślę, że nawet do, do maja mogą spokojnie kwitnąć. Zależy jaki warunek. Jak jest więcej słońca, to będą krócej kwitły, jak jest mniej słońca, będą dłużej kwitły. No i tych kwiatków moż-, nie można kosić, dopóki liści nie zeschną. Więc ten trawnik niekiedy już skosimy raz, a liście są dalej żółte. Znaczy dalej są zielone te liście, nie? Więc nie możemy tych liści skosić, bo wtedy cebulka rośnie. Jak kwiatki się okwitną, później są liści zielone, to wtedy nam rośnie cebulki. Rosną, rozmnażają się cebulki, coś takiego. I nie możemy tych liści skosić. Jak skosimy te liście, no to wtedy tam substancji nie pobierają te liście wody, tam to jakaś fotosynteza czy coś nie zachodzi. No i te cebulki nam nie, nie, nie będą rosły. Może się zdarzyć, że nawet nam wygniją, jeżeli skosimy te liści wcześniej. Więc do trawników może być, ale no musimy pamiętać, że nie wolno nam tego kosić. Na skarpach ja tu mam taką skarpę, gdzie między nimi też poziomki jakieś wyrastają dzikie czy coś takiego. No i są te kwiatki posadzone. Te kwiatki bardzo fajnie się nadają właśnie na robienie bukietów. Można je ścinać, dawać do wazonu i nam bardzo długo wytrzymują. Nawet wytnięcie takich pączków sprawi nam, że one się rozwiną i zakwitną nam w wazonie, nie? Wody damy do wazonu i nam ładnie to zakwitnie. I z takimi pączkami może to spokojnie dłużej, dłużej być. Możemy pomieszać takie rozkwitnięte z takimi pączkami. No i wtedy nam będą po kolei rozkwitać i będziemy mieć długo, długo w wazonie kwiatki. Nie będziemy musieli ich tak często wymieniać. Dobra, przejdę Wam, pokażę Wam, jakie ja tutaj mam te odmiany. Nie wiem, chyba ze trzy, cztery tutaj są te odmiany. Jest tego jeszcze mnóstwo, dużo, dużo więcej. Ja tutaj mam takie jakieś podstawowych parę sztuk. No dobra, idziemy tutaj do tych naszych kwiatuszków. Zobaczcie. Nie wiem, czy będzie łatwo nie widać. O, teraz może się troszkę przyciemnię. Dobra, zostawimy tak. Tutaj mamy taki pełną żółtą trąbkę. O, teraz może być lepiej widać. Taką pełniutką żółtą trąbkę tutaj mamy. Tutaj mam chyba same takie żółte posadzone. Tak, takie żółte pełne z taką trąbeczką. No, tu chyba wszystkie będą się takie rozrastywać. To jest jedna odmiana. Tutaj z tych żółtych. No i zobaczcie, one są fajne, wysokie. One nie są takie niskie te kwiatki. Yy, są jeszcze nawet i chyba niższe i wyższe. Patrzcie. Jak nic trzydzieści centymetrów mają. Jak ucinacie u dołu i do wazonu wkładacie, elegancko wygląda. Yy, przejdziemy tutaj sobie wyżej. Yy, tutaj mamy, chcę ich podeptać. Mamy taki biały, biały na zewnątrz i w środku żółty. On jest taki pełny, widzicie? Nie ma tej trąbki, tylko ta trąbka jest taka pełna. Jest tak fajnie, taki wypełniający. Gdzie tu jest, tu jest chyba, nie wiem, czy on się rozkwitnie, czy tu jest po prostu inny już. Albo dopiero się roz, rozkwitnie, nie mam pojęcia. E, przejdziemy. Aha, tu będzie inny, bo tutaj wam pokażę. Tu są chyba te dwa, tylko te pełne. Mm, tutaj są, widzicie? Te białe z tymi właśnie żółtymi, pustymi trąbkami. Coś takiego. A tamten był no, podobny. Tu mam. Tu mam biały z pomarańczową taką króciutką trąbeczką. Widzicie? O, jak ładnie wyglądają kwiatuszki.
Elegancko, nie? Ozdobne takie. Muszę wyleźć stąd, żeby sobie nie podeptać. Jeszcze wam pokażę tutaj. Drzewko mnie zahaczyło. Tutaj jest właśnie ten pomarańczowy. Z taką większą trąbeczką. Zobaczcie. Tutaj jest z tym pomarańczowym środkiem. Widzicie? Jest pomarańczowy. A tutaj jest żółty, nie? Cały. A tutaj pomarańczowy, nie? Elegancko. Widzicie, różno, dużo kompozycji. Na pewno jeszcze tu inne wyrosną, ale na razie nie kwitną. Więc nie jestem w stanie wam ich pokazać. Tylko tyle, co mi tu kwitnie. Tutaj mamy taki pełny. Jakby coś takiego. Tak więcej tych listków ma takich. Tu jest drugi taki. Widzicie? Trochę słabo widać, to jest bardziej pomarańczowe. No nie chce się to... Nie, nie chce się to ten kolor jakoś wybarwić. Tak telefon mi to troszkę zmienia ten kolor. Jest taki fest pomarańczowy. O, teraz może lepiej widać. O, teraz widzicie lepiej. Jest lepiej, bardziej tak pomarańczowy. Tutaj mamy zwykłe żółte z trąbką. Tu jest jakiś. To też jest zwykły. Tutaj, no a tutaj są miniaturowe. Oj, telefonem dostał. Tutaj są malutkie, malutkie takie miniaturowe. One są chyba do piętnastu centymetrów wysokości, więc, więc nie są, nie są już takie długie, już są tak praktycznie jak ręka. To są takie miniaturowe. Takie mniejsze. Teraz wam pokażę, jak to wygląda. E, zobaczcie sobie. Tutaj mam taki za drzewem taki kawałek skarpy obsadzonej. Jak sobie to ładnie, ładnie sobie to kwitnie. Nic temu nie przeszkadza. No tu mam między nimi jakieś te, zobaczcie, tutaj między nimi jakieś poziomeczki rosną. No i tego nie koszę, bo poziomeczki też sobie owocują. Więc tutaj jak dla mnie to jest akurat elegancko. Więc polecam kupywać sobie cebulki żonkeli, żonkili. Możecie sobie sadzić. Wiadomo, na kwiaty cięte, żebyście mieli do wazonów. Albo po prostu tak do dekoracji. No i tak, jak się Wam filmik podobał, komentarz, komentujcie, róbcie, piszcie, czy Wy macie takie żonkile u siebie, czy nie. Łapka w górę, subskrypcja, kto nie subskrybuje. No i do następnego.